Cześć, witam serdecznie, Pasieka Patryka. Mamy dzisiaj niedzielę, 19 dzień maja. Postanowiłem nagrać taki odcinek wyjaśniający, dlaczego nic na moim kanale się nie działo, dlaczego nie powstawały żadne nowe nagrania. Mogłem to uczynić już dużo, dużo wcześniej, po zimowli, ale jakoś nie mogłem się zebrać do tego filmiku, żeby wam to przekazać. Nie wiedziałem też, jaki najlepszy moment będzie na to, aby to powiedzieć. No i tak to się odwlekało, odwlekało. Kilka osób już zadawało pytania, co się stało, dlaczego nic się nie dzieje na kanale. No i jestem wam winny właśnie takie wyjaśnienie, co się u mnie dzieje i w mojej pasiece. Nie powstał żaden filmik po zimowli opisujący stan pasieki, a to tylko dlatego, że pasieka w większości padła. Tak jak już kiedyś wcześniej wspomniałem na jednym z moich pierwszych filmików, że będę wam pokazywał wszystko i te dobre aspekty i złe aspekty, ciężkie. Także będę mówił po prostu tak, jak jest. Nie będę niczego koloryzować, bo to przecież nie o to tu chodzi. Zamierzam być z wami szczery. No i dlatego właśnie dzisiaj ten filmik wyjaśniający i mówiący o tym właśnie, że pasieka w większości padła. Zostały trzy rodziny. Ja z tych rodzin porobiłem odkłady już. Jedne stoją jeszcze na rzepaku z nadzieją, że jakiś miód uda się pozyskać. Ale wracając jeszcze do tej zimowli, oczywiście wina leży tylko i wyłącznie po mojej stronie. Popełniłem kilka błędów. Oczywiście za późne leczenie i karmienie. Pokusiłem się na pozyskanie miodu z nawłoci. Miód z nawłoci udało się pozyskać. No i takim kosztem właśnie dosyć ciężkim. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tam na wcześniejszych filmikach też z około lipca, przełom lipca, sierpnia można już było zauważyć, że z tymi rodzinami jest coś nie tak, że tych pszczół jest bardzo mało. Stało się tak dlatego, że po wybraniu miodu z lipy, który był wspaniały, Ja w dziurze pożytkowej nie podkarmiałem wcale pszczół. One osłabły, matki słabo czerwiły. No i poszły słabe do zimowli. Jeszcze ten pożytek z nawłoci. Mamy co mamy, efekt taki jest, jaki jest. Nie załamuję się, odbudowuję pasiekę, tworzę odklady. Chciałbym jeszcze Was przeprosić za to, że właśnie prędzej nie nagrałem tego filmiku i że nic nie wstawiałem. Myślę, że teraz sukcesywnie będzie się coś pojawiało na tym kanale, jakieś nagrania pokazujące, jak będę odbudowywać tą pasiekę, jak będę rozwijać odklady, żeby poszły w dużej sile do zimowli. Zobaczymy, jak dobrze ich przypilnuję, to jeszcze może jakiś miodek się uda z nich pozyskać, ale to nie będzie priorytetem. Priorytetem będzie właśnie to, żeby odbudować tą pasiekę i w przyszłym roku wyeliminować te wszystkie błędy, które popełniłem w zeszłym roku. Także porażka z mojej strony, ale myślę, że wyciągnę z niej wnioski. Takie sytuacje w życiu też są potrzebne. Człowiek uczy się najlepiej na swoich błędach, także nic jak tylko można potraktować to jako dobrą, solidną lekcję. I co, dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie tego filmiku. Oczywiście zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że się <laughs> nie zniechęcicie do mnie przez tą całą sytuację, jaka wynikła, ale czasami i tak bywa. No nic, dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.